Nie jest kwestia bycia protestantem czy katolikiem. To jest kwestia ukształtowania swojego światopoglądu i swojego bycia z Bogiem i w ogóle bycia, wiesz, w społeczeństwie, bo byłem w kraju muzułmańskim, głęboko muzułmańskim, byłem głęboko na wsi, byłem w Tadżykistanie, wysoko w górach, w Pamirach. I tam cała wieś była muzułmańska, tam nie wiedzieli właściwie, trochę o Jezusie coś tam słyszeli, nie? Ale nie bardzo. Ja z nimi usiadłem i to byli fajni ludzie. Kurczę, jak z nimi się rozmawiało. Kochający, fajni ludzie. Tak mi się gadało jak z tobą. Zaczęliśmy gadać nawet o Bogu, nie? Oni byli zainteresowani. Nie kłóciliśmy się, nie? Nie zgrzytali zębami. Co to za koleś tu przyjechał, będzie nas przekonywał.
Mhm.
Fajni ludzie. To mi w głowie dużo pozmieniało, nie? Po co to zmieniać? Po co? Chciałbym się ich przekonać, ale wiesz, moja religia jest lepsza, nie? <laughs> Serio? Nie, my mamy w głowie, że wiesz, mamy taką misję, żeby się dostali do Boga, do nieba, to musimy im to powiedzieć, nie? Mieczem najlepiej, jak nie będą chcieli po dobroci, nie?
Mhm.
Przecież historia uczy nas po prostu, co my żeśmy porobili. Co my żeśmy porobili? Nie? To są takie skrajności, że wiesz, że jak się zamurujemy, to po prostu dojdziemy, że kogoś po prostu zabijemy, bo albo czujemy się, że są zagrożeniem, nie?
Mhm.
Nie, ci ludzie są tacy sami, mają takie same sumienie, takie samo serce, takie same problemy. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Nie można mówić o jednym, że akceptujcie nas, a my kogoś nam nie będziemy akceptować, czy.